Meldunek o gotowości do rozpoczęcia uroczystości złoży dowódca uroczystości, koordynator klas wojskowych oraz żołnierz służby terytorialnej w Wojskach Obrony Terytorialnej, podporucznik Paweł Żygliński. Szanowni Państwo, w tej chwili nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt.
Poczet flagowy, baczność!
Szanowni Państwo, <clears throat> przed nami najważniejsza część dzisiejszej uroczystości. Złożenie uroczystego ślubowania kadetów klas mundurowych Zespołu Szkół imienia Armii Krajowej w Andrychowie Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Katowicach.
Pododdziały, patrz! Na prawo, patrz! Poczet sztandarowy, baczność! Przed front szyku, marsz!
Szanowni Państwo, z szyku wystąpił poczet sztandarowy Zespołu Szkół imienia Armii Krajowej ZDZ w Katowicach.
Pododdziały składające ślubowanie. 9 kroków na wprost. Marsz! My, uczniowie szkół mundurowych Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Katowicach, świadomi zadań młodzieży w naszej ojczyźnie Rzeczpospolitej Polskiej, rzetelnie wypełniać obowiązki uczniów, uczyć się pilnie i sumiennie, pracować uczciwie i wytrwale. Szanować nauczycieli i wychowawców, pomagać im w codziennym trudzie, być odpowiedzialnym, stawiać sobie najwyższe wymagania, kształtować świadomie swoje charaktery i umysły, wolę i uczucia. Ślubowanie! O! Ślubowanie! Kadeci wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar do szyku. Marsz! Pododdziały, marsz! Pododdziały, spocznij!
Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Zofię Wanat.
Dzisiaj jednoczymy się i przeżywamy Dzień Ślubowania klas pierwszych naszych szkół w Andrychowie, Wadowicach i Kętach. To przede wszystkim klasy oddziały przygotowania wojskowego, program Ministerstwa Edukacji Narodowej, ale również po raz pierwszy klasa policyjna Liceum Ogólnokształcące w Andrychowie. Drodzy uczniowie, złożyliście ślubowanie. Niech słowa tej roty będą was zobowiązywały na niezwykle zaszczytnej życiowej drodze, drodze służby narodowi i ojczyźnie. Nieście tę rotę przysięgi przez całe lata nauki w naszej szkole. Jesteście uczniami szkoły, która nosi imię Armii Krajowej. To zobowiązuje. Bądźcie dumni, że jesteście ich spadkobiercami.
Szanowni Państwo, w imieniu kadetów klas wojskowych głos zabierze Nikola Mozgała.
Szanowni Państwo, podczas dzisiejszej uroczystości wypowiedziane przez nas słowa roty ślubowania na sztandar naszej szkoły to dla nas kadetów klas wojskowych ogromna duma. Cieszymy się, że mamy możliwość uczenia się i spędzania najlepszych lat swojego życia w tej szkole, która pozwala nam zdobyć wspaniałe doświadczenia, a także ułatwia późniejszą pracę w służbach mundurowych.
Dziękujemy naszym rodzicom i wychowawcom za rodzicielską troskę i za trud włożony w nasze wychowanie.
O zabranie głosu prosimy małopolską kurator oświaty, dr Gabrielę Olszowską.
Stójcie zawsze za prawdą, nawet najtrudniejszą prawdą. A historia i teraźniejszość nas wszystkich zweryfikuje. Pan premier powiedział, jesteśmy w czasach przedwojennych. Nigdy nie wierzyłam, że moje dzieci, a tak was traktuję, będą mogły wysłyszeć to słowo. Oby nigdy wam nikt ze stojących za mną wojskowych i innych służb nie powiedział: sprawdzam, wchodzimy. Zdrowia, sił, radości, życia na tej petardzie, jak powiedziała przed chwileczką kadetka. Wszystkiego najlepszego, także pod względem rodzinnym i osobistym. Życzę wam ja i tutaj zgromadzeni. Bądźcie tacy, jak jesteście. Bardzo nam wszystkim potrzebni. Dziękuję wam.
Szanowni Państwo, w dzisiejszej uroczystości zostaną wręczone listy gratulacyjne dla wyróżnionych kadetów.
Gratulacje.
Swoje umiejętności zaprezentują przed Państwem kadeci pododdziału reprezentacyjnego sekcji walki w bliskim kontakcie prowadzonej przez porucznika Pawła Żyglińskiego.
Dziękujemy młodzieży i panu porucznikowi za przygotowanie pięknego pokazu umiejętności naszej młodzieży, a panią dyrektor prosimy o zabranie głosu.
Zanim nastąpi wyprowadzenie sztandaru, pozwolicie, że podziękuję Państwu za przybycie. Przede wszystkim naszym gościom, rodzicom, mieszkańcom Andrychowa, którzy nas nigdy nie zawodzą. Dziękuję bardzo.
Zapraszam pana senatora Andrzeja Pająka.
I to dziedzictwo macie przenieść dalej, macie stać na jego straży, a może, nie daj Boże, jeżeli przyjdzie taki czas, trzeba go będzie bronić, składając nawet swoje życie.
Zapraszamy pana posła Filipa Kaczyńskiego.
W dalszym ciągu naprawdę jestem pod wielkim podziwem, że wy, szanowni młodzi przyjaciele, chcecie przygotowywać się do tej najtrudniejszej tak naprawdę chyba roli, czyli do tego, że jeśli przyjdzie, nie daj Bóg, taka powinność, jesteście gotowi stanąć na czele obrony naszego państwa z narażeniem własnego życia i zdrowia.
Dziękujemy panu posłowi i zapraszamy do zabrania głosu pana wiceburmistrza Wojciecha Polaka.
Szanowni kadeci, to dla Was wspaniały dzień. Dzisiaj przeżywacie swoje ślubowanie i na pewno na długo w pamięci Wam zapadnie ten dzień ślubowania, kiedy składaliście przysięgę na sztandar swojej szkoły. My wszyscy tutaj jesteśmy świadkami tej uroczystości i będziemy Wam o tym przypominać. Wierzę, że wiedza, którą zdobyliście podczas Wcześniejszej nauki będziecie ją kontynuować, będzie przez Was odpowiednio wykorzystana.
I czas, moi drodzy, żeby głos zabrała pani burmistrz elekt, silna kobieta, której powierzyliśmy władzę w naszym Andrychowie, w naszej gminie.
To, co też zostało już powiedziane, ślubowanie, które dziś złożyliście, jest waszą publiczną deklaracją, że będziecie przestrzegać jego roty, że w myśl jej zasady będziecie postępować w szkole i poza szkołą, w domu i poza domem. To ślubowanie jest zobowiązaniem do szacunku do polskości, ale także do niesienia pomocy innym.
I o zabranie głosu prosimy panią przewodniczącą Rady Powiatu Wadowickiego, panią Zofię Kaczyńską.
Serce rośnie, patrząc na taką młodzież. Ja już nie pierwszy raz was oglądam i zawsze z zachwytem. Z zachwytem dla waszej sprawności, dla waszego posłuszeństwa rozkazom, bo to też ważne, ale i także z szacunkiem do tego, co robicie i co robią wasi wychowawcy, wasi nauczyciele, wasi przełożeni.
O zabranie głosu proszę szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji w Oświęcimiu, pana pułkownika Grzegorza Grzywnę.
Rota ślubowania. Słowa, słowa, słowa. Łatwo je powiedzieć, gorzej je zrealizować. Życzę Wam, żeby na Waszej drodze nigdy nie stanęły jakieś ciężkie sytuacje, wydarzenia, które będą wymagały tego, żebyście się musieli sprawdzać. Ale zawsze lepiej być przygotowanym do tego, bo obawa i lęk jest zdecydowanie mniejsza. Myślę, że macie bardzo dużo szczęścia, że możecie tutaj realizować swoje być może zamiłowania i pasje oraz poszukiwać swojej przyszłości w życiu poprzez to, że możecie być kierowani przez panią dyrektor i przez instytucję, którą reprezentuję.
Nastąpi za moment honorowa defilada, a po niej zapraszamy wszystkich Państwa do nas do szkoły na przysłowiową grochówkę wojskową. Dowódcą kompanii honorowej jest kadet Damian Białek.
Pierwszym plutonem dowodzi Karol Jezierski. Drugi pluton prowadzi Kacper Kot. Trzeci pluton prowadzi Weronika Kotlarczyk. Klasę policyjną prowadzi Kacper Grubek. A za oddziałami kadetów jadą nasi mundurowni ze stanicy Hutu pana rotmistrza Józefa Drzazgacza. Defiladę zamyka Miejska Orkiestra z Andrychowa, którą prowadzi kapelmistrz Łukasz Zaborowski.
Długo rodziców swoich prosić musiałem.
Słuchajcie, kochani, nie martwcie się!
Słuchajcie, kochani, nie martwcie się!
Miejscu marsz! Podejdź bliżej. Bo być kadetem wcale nie jest źle.
Bo być kadetem wcale nie jest źle.
Pod oddziałem stój! Morał z tego taki jest!
Morał z tego taki jest!
Bycie kadetem jest the best!
Bycie kadetem jest the best!
Kadeci, jak żyjemy?
Na pełnej petardzie!
To na cześć waszych rodziców i wszyscy, którzy dzisiaj byli z wami. Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra! Hurra! Hurra!
I na cześć was wszystkich za to, że macie odwagę nosić mundur w dzisiejszych czasach. Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra! Hurra! Hurra!
Wielkie, wielkie brawa! Jeszcze siadamy po drodze, uwaga!